Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja oczywiście jestem Rosso i witajcie w kolejnym odcinku z konta Free to Play. Yy... Czekajcie, bo się zgubiłem. Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja oczywiście jestem Rosso i witajcie w kolejnym odcinku z konta Free to Play, gdzie przy okazji przypominam, że robimy mały challenge, w którym używamy jedynie czterogwiazdkowych postaci i maksymalnie czterogwiazdkowych broni. Jeszcze zanim zaczniemy, zapraszam na strumyki w poniedziałki, wtorki, czwartki, soboty od godziny osiemnastej na serwisie Twitch T V. Linki macie. Ej, robimy na start ten, yy, łyszę. Puszczamy wszystko, co mamy. Słuchajcie, chcę Dionę. Trzymajcie kciuki. Dionkę musimy mieć. Lecimy. Dziesiąteczka pierwsza. <laughs> No poważnie? Poważnie? <laughs> Nie. <laughs> Ja pierdzielę, ty. Okej. Sacrificial Fragments. Okej, to jest spoczko, Lucix. Mamy, mamy Tighnariego. Szkoda, że na głównym koncie nie dostałem, nie? Ale no. Okej, jest Tigi. Dobra, no. Ale Sacrificial Fragments mamy, to jest spoko. Sacrificial Fragments mi się akurat przydadzą. Dobra, no lecimy dalej. Kolejne dziesięć. Nie, dziesięć nie zrobimy. Dupa. Eee. Puszczamy po jednym. Nie. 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 Wróć. Nie. Jeszcze na standardzie sobie łyżki zrobimy chyba. O, jest fiolecik, jest fiolecik. Co dostaniemy? Dajonka, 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 dajonka. Nice, dziękuję. Dziękuję. Ją akurat bardzo chciałem. Teraz nasze konto free to play wejdzie w tryb easy. Jakby tak totalnie. Mamy, nie dość, że mamy Razora, słuchajcie, mamy Xingqiu, mamy Bennetta, to mamy jeszcze Dajonkę teraz. W sensie... Nie? Jesus. Dobra, no Tigi, chodź tu. Fajna ksywa, nie? Zrobimy ci dwudziesty level, żeby tam dostać łyżka za ciebie. Ale nie zasendujecie, bo nie mam tego badziewia. A zaraz to zrobimy. I Dajonka. Dajonkę będziemy ulepszać. Na maksa, ile się da. Powinienem mieć sporo... Nie wiem, czy mam sporo materiałów w sumie, ale powinienem mieć co nieco, żeby ją poulepszać. Dobra, nie wbijemy. Ach, tego badziewia mi brakuje. Dobra, ale e, będziemy mieć dwa łyżki. Gdzie on jest? Tutaj. Dobrze, pyk, pyk. Dalej nie lecimy, no bo nie mam już rzeczy dla niego, ale dwa łyżki są. Także robimy jeszcze łyżki na standardzie. Proszę bardzo. Pęk.
Do standardu? E, znaczy tak. Te, które są teraz na standardzie, te trzy, nie chcę ich, nie chcę ich kupować głównie z tego względu, że ciężko jest mi na tym koncie uzbierać Stardust, e, a jako że za chwilę się kończy miesiąc, to dostaniemy możliwość kupienia łyżki, łyżków na eventowy banner. Więc wolałbym sobie zostawić ten Stardust, który mam teraz, żeby móc w przyszłości, czyli za kilka dni dosłownie kupić łyżki, może wszystkie nawet, na standard i je puścić. Znaczy na, na event banner. A więc standard powiedzmy, że aż tak mnie nie interesuje. Czemu jesteś immune? Przestań być immune. A, dobra. W sumie zastanawiam się, czy lisy nie zbudować tutaj.
逃がさないわよ。うがちなさい。
Igasanai. Shiberenasai. Nice. Mi się strasznie podobają jej voice line w sumie. Już abstrahując od jej voice line'ów podczas wspinania się. Jezus, ile tego? Halo. O fuck, nie trafiłem. Jejku.
させない。
Ale no, zbudowanie lisy nie byłoby aż takie głupie w sumie, co? Ej, ile to trwa? Jesus. Ech. To, to są postacie z pierwszymi levelami, więc... Czy ten nowy... Jeżeli mówisz o tym e, Sapling Swordzie, tym z Sumeru, to tak, jest on świetny na Travelera. I nawet myślę, że to jest jedna z najlepszych, jak nie najlepsza opcja free to play dla Bennetta aktualnie. Bo nie dość, że ma bardzo wysoki, ma, ma stosunkowo wysoki base attack w porównaniu na przykład do e, tego, co ma Rancor, a plus jeszcze ma Energy Recharge na substacie, co jest epicką, epickim motywem i jeszcze gwarantuje Elemental Mastery dla postaci, e, które podniosą te nasiono. Więc to jest wręcz idealny motyw dla Bennetta również w tym momencie, jeśli chodzi o takie totalne bronie free to play. Lepszy od Rancora. Więc e, tak, na Travelera też to jest bardzo dobra broń. Trzeba troszkę ponadrabiać. Um, jest duża szansa, że na kolejnych strumykach będziemy troszkę więcej grać na, tej, na koncie free to play. A, bo mamy tutaj masę rzeczy jeszcze do porobienia, nie? Czemu Bennett mi nie żyje? Halo? A, to Dajonka by się przydała jednak tutaj. Fuck! Już wiem, czemu nie żyje. <laughs> W sensie, jak on takie klepy dostaje. No to kurde. Zawsze leciałem w lewą stronę, więc dzisiaj sobie pójdziemy w prawą stronę. Kto pierwszy dostanie koronkę? No, Razor. No, co, widzi, widzicie to? Kurde, co się dzieje? Kurczę, ping mi skacze jak cholera. Planuję jej używać na tym koncie. No nie no. Naprawdę. Hit. Brakuje hita. Dobra. Poszło. <laughs> To była najdziwniejsza walka z Dwalinem, jaki miałem kiedykolwiek. Jaką miałem kiedykolwiek. Naprawdę. Co to znaczy, że ci ketchup z kamienia? What the fuck? I dobra, te, ta ekipa jest ok. I teraz się zastanawiam. Bo słuchajcie, sprawa wygląda następująco.
Razora mamy w tej partii, w tym party aktualnie. E, ale możemy zrobić go w tym party, czyli mamy Razora jako naszego damage dealera, mamy Rosarię jako swojego cryo aplikatora do robienia superkondukta, mamy Xinyan, która zagwarantuje nam tarczę, yy, która zagwarantuje nam bonus do obrażeń fizycznych, która zagwarantuje nam również Pyro Resonance z Bennettem, a sam Bennett zagwarantuje nam heala dodatkowo, plus jeszcze bonus do ataku. Ewentualnie możemy e, zrobić coś takiego, że zamiast, e, zamiast, zamiast, zamiast Xinyan damy sobie Dionkę i albo ją zostawimy z Rosarią, gdzie Rosaria będzie naszym sub D P S-em, Diona będzie naszym e, tarczownikiem. Tylko że Bennett tutaj nie pasuje teraz, bo dwóch healerów mieć to tak troszkę lipka. Um, albo, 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 albo ewentualnie moglibyśmy zrobić inaczej. Moglibyśmy zrobić potem tak. E, czyli dalibyśmy Dają, damy, dalibyśmy Yunjin jako naszego boostera, dalibyśmy Dionkę jako naszego tarczownika i dalibyśmy Bennetta jako naszego boostera. Kolejnego ile i tego, ich, i healera, nie? Chociaż szczerze mówiąc, jak tak teraz na to patrzę, to myślę, że motyw z Xinyan tutaj byłby lepszy. Chyba że wywalilibyśmy Bennetta tutaj. Można by było zrobić tak. Ewentualnie jeszcze można by było zrobić w ten sposób. Żeby zmaksymalizować obrażenia, nie? Ale za to superkondukta nie będziemy robić tak często. Gdzieś Xiangling jeszcze będzie to kradła, nie? Więc mam zagwozdkę aktualnie. Pobawimy się kilkoma teamami, nie? I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nowy team? No, na razie tak, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Trzeba się pobawić troszkę, po to jest to konto, nie? No, dobra. What the fuck? Okej, okay, powiedzmy, że a, tarcza Xinyan jeszcze nie jest wystarczająco mocna, żeby się nią bawić. Questa eventowego wprowadzają i muszą mi ping psuć. Kurde. Jak mi przydupczył, ty. A, bitch. Nauczyłem się unikać. Dobra, ten team nie działa zbyt dobrze na razie. Dobra, nie nauczyłem się unikać taksy. W sumie udało mi się kilka razy z rzędu po prostu. Dobra, ale jednego hita od Ruin Guarda jesteśmy w stanie przyjąć na klatę z tarczą Xinyan, więc jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. No, naprawdę. Patrz, pokażę ci coś. <laughs> Dobra, a pokazałem, a mu pokazałem, nie? A mu pokazałem, kurde, ty. Normalnie, uh. Pokazałem mu jak cholera. Fuck. Zaraz zdechnę znowu, no. <laughs> Trzeba jak najszybciej Dionę zbudować. Halo. No nie, przestań.
Przestań mnie bić. Dobra, ale z fiszką mamy taką regenerację energii, że ja pierdzielę, ty. I musimy zacząć polować na Anemo i Geoculusy, żeby sobie troszkę bardziej zboostować staminkę. Właśnie, jest tutaj mm, taka dosyć ciekawa miejscówka, którą wam zaraz pokażę. Ze skrzyneczkami. Nie wiem, czy tutaj byliście, jeżeli was tutaj nie było, to proszę bardzo. I proszę bardzo, ubijacie. I macie common cześcika, precious cześcika i jeszcze jednego common cześcika. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcineczek wam się podobał. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach oraz na kolejnych strumykach w poniedziałki, wtorki, czwartki i soboty od godziny osiemnastej, więc serdecznie zapraszam. Oczywiście zapraszam jeszcze na mojego Discorda, na mojego Instagrama, na mojego TikToka i, i w sumie no i to tyle. Także dziękuję za uwagę, szerokości i do usłyszenia.